Wczoraj był wynajęty na zbiór, tylko przez przypadek.
Sobota. Moi drodzy, sobota, 8 rano. No, staram się gdzieś wybrać, ale jak patrzę przez okno, to normalnie ręce mi opadają. No, typowa ponura jesień. No, ale gdzieś tam na pewno wyskoczę dzisiaj na pole. Bardziej szykuję się na jutrzejszy dzień, gdzie tam z Kasprem wybieramy się ponownie na te pole, na którym znalazłem odznakę i gdzieś tam te wychodziły rzymki, także zobaczymy, może tam. No tym bardziej, że zakupiłem nową cewkę DD24. Sprzęcik stoi, jak widać. Wprawdzie cewka bardziej przeznaczenie ma na dowody, plażę, jakaś drobnica, ale chcę zobaczyć, może niewiele się, tak jak pisałem i rozmawialiśmy z paroma osobami, to zdaję też egzamin tutaj. No zobaczymy. Jak nie, no to zmienię na większą i tyle. Co jeszcze chciałem Wam pokazać? Przyszły koszuleczki. Koszulki polo z logiem.
Białe, czarne i t-shirty też są białe i czarne. Także zapraszam. A co chciałem powiedzieć, materiał jest niesamowity. Typowa stuprocentowa bawełna. I to dzięki Sławkowi, Sławek Kwiecień, bardzo polecam chłopa. Robił mi też naszywki. Są naprawdę rewelacyjne. Zaraz pokażę, gdzieś mi z rąk wszystko wypada. Dokładność niesamowita, także bardzo polecam człowieka. Sławku, bardzo Ci dziękuję za naprawdę no, jakościową rewelka. Także polecam człowieka. Ogarniają też loga, jeżeli ktoś ma z tym problem jakiś i chciałby coś ciekawego. Są też propozycje na pewno z jego strony, jak wykonać, co zrobić, żeby te akurat logo to wymyśliłem sobie sam, oni tylko przełożyli to na koszulki. Bardzo fajnie to wyszło. Naprawdę super, cieszę się. Pozdrawiam Cię, Sławku, jeszcze raz i bardzo dziękuję. Na pewno, tak jak wspomniałem wcześniej, będą jeszcze zamówienia odnośnie i koszulek, i naszywek. To dalej, mam taką ciekawostkę jeszcze, którą chciałbym Wam pokazać. Nie wiem, czy Wam się udało coś takiego. Chodzi o to, kto znalazł z Was jak najmniejszą monetę. Mi w Niemczech się udało znaleźć kruszynę, tak szczerze mówiąc, zaraz Wam pokażę. Porównuję to z boratynką i z monetą rzymską, zaraz zobaczycie. Jestem ciekaw Waszych komentarzy, czy są jeszcze mniejsze tego typu monety. I proszę bardzo, tu widzimy, to jest denar, boratynka i tu mamy monetę, którą znalazłem w Niemczech. No dosłownie maciupinka. Wypowiedzcie się w komentarzach, czy znaleźliście coś takiego, może jakieś zdjęcie wstawicie, zobaczymy, porównamy. A to tak dla przykładu naszywka. Tu monetki, naszywka i ten drobiażdżek. Może się wyostrzy. O, jest. Tak on wygląda. No i dobra, no i to na tyle. Także widzimy się gdzieś na polu, gdzieś do godzinki. Łazimy, zobaczymy.
Witam ponownie. Jesteśmy na tym polu, gdzie odnaleziona była odznaka. Oczywiście z Kacprem. Gdzieś tam biega. Także idziemy. Mamy duży obszar. Idziemy dalej szukać. Także do pierwszego dołeczka. Łazikujemy. Chyba drugi tor już zrobiłem wokół pola. No i jest. Wyszła pierwsza monetka, dokładnie nie wiem, cieniutka, nie wiem, czy nie sreberko, ale to już zobaczymy później, jak oczyszczę. Także co, biegamy dalej. No jest następny dołeczek, moi drodzy, no, tym razem Bozia. Medalik. Także chodzimy dalej. Towarzysz. Powiem szczerze, nic za bardzo nie wychodzi oprócz tego medalika teraz. Zupełnie nie wiem, co to jest. Coś takiego. Wygląda jakby nabijka od czegoś. Także oczyścimy w domciu, zobaczymy. Także na razie. No i przed chwilą kolega, moi drodzy, proszę bardzo, takiego pięknego Rzymka wyciągnął. Także super gratulacje. No piękny jest. Jak mówiłem, Kacperek, kurde, Chodził, chodził z nosem z kwintą, bo kolega pięknego Rzyma znalazł. No i wybłagał też Marzymka. Proszę. No jest, oczywiście, piękny. Co to pani Faustyna?
Tak.
Starsza czy młodsza?
Jeszcze nie zauważyłem.
No, <laughs> gratulacje. Dobra, drodzy moi, kończymy zabawę. Wyszło to, co wyszło, jak to mówi Mister Lony. Żegnamy się, także zobaczymy, co będzie jeszcze. Może jutro, bo jutro dzień wolny. Jest poniedziałeczek, święto 11 listopada. Widzieliście to, co udało nam się zebrać tam wczoraj. Dwa Rzymki, nabijka, bardzo fajna sprawa. No a dzisiaj tak się na błyskawicznie wyrwałem, aby tam kurde przejść, zobaczyć co i jak, dograć trochę materiału, żebyście byli w miarę zadowoleni z tego co. Wybrałem się na takie pola, także zobaczymy się przy pierwszym dołeczku. Na razie. No i to jest chyba drugi dołeczek. No i trafił się, moi drodzy, dzwoneczek. Ładnie zdobiony. Po oczyszczeniu zobaczymy, jak wygląda. Szkoda, że z tej strony trochę nadłamane. Ciekawe jak środeczek. Ale fajnie. No przyjazna sprawa. Także co? Idziemy dalej. Zapewne słyszycie w tle. Jest... Szkoda, że zmieniłem sobie cewkę, bo zmieniłem na większą. A teren jest niesamowicie zaśmiecony. Odszedłem od zabudowań. No i chyba trafiła się pierwsza monetka gdzieś tutaj. Dokładnie. I co my tu mamy? 5 groszy międzywojnie. Bardzo fajnie.
No i tak to do nas tak. <laughs> Kurde, myślałem, że dzisiaj to po prostu będzie relaksacyjnie, przejdę się, dogram trochę materiału, żeby jakoś to generalnie wyglądało. No i co? I dołek, sygnał 60. No okej, no całkiem fajnie, miło. Nastawiałem się totalnie na monetę. Dziurka już Wam pokazuję. No dosyć, dosyć zacna i głęboka. A to leży tu. Nie wiem, czy będziecie teraz widzieć. Raczej chyba nie. Mam chyba szczęście do odznak. Moi drodzy, pabał, proszę bardzo. Zarany. Niesamowite. I co wy na to? Ja jestem szczęśliwy. <laughs> Na razie. To tutaj jest ten dołek zasypany praktycznie, co znalazłem tą odznakę zarany. Przenoszę się dosłownie pół metra dalej. Z takiego dołka piękny guziczek z koroną, z orzełkiem. Także warto tu pochodzić. Jak widać, wychodzi no druga wojna. W oddali towarzyszka. A ja, moi drodzy, powolutku będę kończył. I do czego zmierzam? Zmierzam do tego, do małego podsumowania. Dosłownie chodzenie niecałą godzinkę. Ale już na wstępie pokazuję Wam, co wyszło. Odznaka zarany, dzwoneczek, pięciogroszówka, trzy guziki. Co? Jeszcze jeden guzik. To należy do chyba tego pana, do z Wehrmachtu. Także tak to wygląda. Jeszcze dojdę do budynków, do samochodu, może coś wyjdzie. Jeżeli wyjdzie, to dogram. I tak, moi drodzy, widzieliście zakończenie, podsumowanie, które zrobiłem dla Was. No niesamowicie. <laughs> Tydzień, kurde, jest niesamowity. No najpierw odznaka 21 Pułku Ułanów. Teraz odznaka niemiecka zarany. No naprawdę, powiem szczerze, tydzień bardzo udany, także pozdrawiam wszystkich, którzy ze mną też i kopali. Co chcę jeszcze powiedzieć, pozdrawiam też Zbyszka ze Szwecji. No u niego jak zwykle wychodzi złoto, także zobaczycie tam kawałeczek, który mi przesłał.
No cóż, tradycyjnie z tego miejsca chciałem się pożegnać. No i widzimy się w przyszłym tygodniu. Mam taką nadzieję, że pogoda dopisze i będzie no fajnie i możliwość wyjścia i pokopania. Na pewno tutaj wrócę na te pole, tym bardziej, że jest na nie zgoda. Także pochodzimy tutaj, przeczeszemy, zobaczymy. Ja wprawdzie nie jestem aż takim fanem militarki, no ale za to kolega Kacper uwielbia to, także na pewno tu wrócimy. No i cóż, życzę Wam tradycyjnie miłego, fajnego tygodnia. Także widzimy się później.